Dobry wieczór. W sobotę, moje drogie wodniki, spotykamy się dzisiaj z racji pełni księżyca w znaku Strzelca, która była właśnie wczoraj. Po więcej informacji na ten temat zapraszam Was do tego filmu, gdzie są takie piękne, dorodne truskawki. Tam znajdziecie również informację o mojej promocji, którą zrobiłam do czasu mojego zaplanowanego urlopu, czyli do piętnastego czerwca. Jeżeli chcesz zamówić u mnie taki rozkład energetyczny rozszerzony o to, co powinno odejść do przeszłości i o to, co przed Tobą w każdym z żywiołów, to masz taką możliwość, taki rozkład w oparciu o Twoją datę urodzenia. W filmie około dwudziestominutowym kosztuje teraz czterdzieści cztery złote. Jeżeli jesteś zainteresowany, rezonuje to z Tobą, świetnie, napisz do mnie maila bądź skontaktuj się przez stronę. Te dane znajdziesz w opisie pod filmem. A tymczasem poproszę o ogólną energię w intencji Waszego najwyższego dobra, moje drogie wodniki, na okres do dwudziestego pierwszego czerwca, czyli do najbliższej równonocy. Co dla wodnika? Ja pamiętam, że wodnik ostatnio miał same wielkie arkana, do tego szóstka buław, także sukces, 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 odważnie do przodu. I co teraz? Bardzo dużo ruchu, bardzo dużo wyjazdów, dużo przemieszczania, świetna energia na osiąganie i zakładanie celów pod tytułem z punktu A do B. Czyli jak osiągnę ten próg sprzedaży na przykład, to wtedy zacznę produkować nowy produkt. Jeżeli, mm, jeżeli założę sobie, że dajmy na to, wypali mi ten plan samemu przed sobą i uda mi się coś zrealizować, wtedy wychodzę do przodu, do świata i ogarniam następny, zdecydowanie tak, bo to jest karta przeprawy z punktu A do B. Udało mi się coś osiągnąć, co sobie zakładałem, dzięki temu wyruszam w następne. Niemniej jednak też karta przemieszczania i ruchu, co wodnikom zdecydowanie służy, bo przecież to jest Wasz żywioł. Zobaczmy zatem, co w działaniu dla Was, moje drogie wodniki. Miłość się odzywa. Miłość, ale to może być miłość samego do siebie, uzdrowienie relacji samego do siebie. To może być też bardzo szczera przyjaźń w działaniu, która będzie po prostu, jak to się mówi, nie, nie słowa, lecz czyny świadczą o człowieku i tutaj uda Wam się tego doświadczyć, bo to jest takie zbliżenie, ale bardzo szczere z drugim człowiekiem. Szczera relacja, szczera przyjaźń, rewelacyjnie to wygląda. Co w uczuciach i emocjach? Fajnie, dlatego że tutaj wodnik docenia siebie. Dziewięć denarów mówi o tym, że sam jestem kowalem swojego losu. Teraz podejmuję wolne wybory, nikogo się nie trzymam, z nikim nie muszę się tak naprawdę liczyć, nie jestem nikomu podporządkowany, bo to jest karta wolności i to jest budowanie pewności siebie na długo, na stałe. Budowanie mojej stabilnej, uziemionej duchowości pod tytułem wiem, na co mogę sobie pozwolić, I dzięki temu, znając swoją wartość, nie zaproszę do swojej relacji, do życia nikogo, kogo ja będę musiał wspierać albo od kogo będę zależny. Dlatego, że w tej dziewiątce sam jestem kowalem swojego losu. Jestem sobie panem, żaglem i okrętem. Rewelacyjnie, dlatego że wodnik, który z założenia jest bardzo samodzielny, w tym żywiole dokładnie tak się pokazał. W żywiole emocji znaczy to dokładnie tyle, że jako osobę samodzielną, niezależną będziesz postrzegany na polu emocjonalnym. Czyli czy to twój partner, partnerka, przyjaciele, rodzina, najbliżsi, w tym obszarze naprawdę zaznaczysz swoją niezależność. Jak wygląda kasa u wodnika? Rewelacyjnie. Królowa denarów. Królowa denarów to jest energia, która mówi o tym, że mądrze rozplanowuje swoje wydatki. Dysponuje pewnym budżetem, bo królowa ma skarbiec. Tu się nie ma co oszukiwać. Ona nie tyra fizycznie. Tu ona siedzi, jest damą i się zastanawia, co tu zrobić z tą gotówką, żeby było dobrze. Bardzo łaskawa, bardzo stabilna, nie nademocjonalna. Także tutaj nie ma mowy w Królowej Denarów, żebyś, żebyście wy, moje drogie wodniki, do dwudziestego pierwszego podejmowali decyzję pod wpływem chwilowej zachcianki, pod tytułem kupię sobie nowe meble, zmienię sobie samochód i tak dalej, i tak dalej. Tu jest mądre, analityczne myślenie. Jeżeli jest to konieczne, to tak. Tylko królowa na obszarze zarabiania pieniędzy, tutaj dokładnie w żywiole ziemi, podejmuje decyzję na długi okres czasu. To nie są chwilowe zachcianki, siup-ziół. I to jest taka nagroda, jestem przekonana, dla wodnika, że osiągnąłem pewien cel i teraz wyruszam do następnego, wyruszam do nowego, ale bardzo Cię proszę, logicznie i analitycznie to zaplanuj, tak abyś miał z tego korzyści przez długi czas. Dla wielu wodników bardzo możliwa zmiana stanowiska, rewelacyjny czas na aplikację po więcej, po wyjście po więcej. Dobry moment też, aby zastanowić się, jak zagospodarować pieniędzmi, jeżeli chcielibyście tymi pieniędzmi obracać, ale na własną korzyść. Pod tytułem mm, zainwestuję coś i teraz mi się to zwróci. Czyli inwestycja za jakiś czas, czyli inwestycje, ale długofalowe, nie na chwilę. Zobaczmy to na obszarze myśli. Powiem Wam, mega materialnie to wygląda. Tu mam rycerza denarów. Plany i myśli u wodnika koncentrują się na tym, nie żeby mieć na chwilę, na swoje chwilowe przyjemności, tylko żeby te pieniądze, nawet jeżeli będą szły powoli, żeby one szły do nas długofalowo. Zauważcie, jak bardzo materialnie się to czytanie położyło, niemniej jednak bardzo sprzyjająco, bo wodnik w końcu odnajduje w sobie siłę, żeby wyruszyć po fajne pieniądze, bo królowa denarów, no to jest rewelacyjną kartą, jeżeli chodzi o zasoby. I wyruszyć po to samemu, będąc niezależnym. I w tej drodze po stabilność finansową przed Tobą i koło Ciebie masz kartę naprawdę ufnych i dobrych przyjaciół. Także wszystkiego dobrego, moje drogie wodniki. Szczerze Wam zazdroszczę tej energii. Do usłyszenia dwudziestego pierwszego. Cześć!